Dobre triki do B M X dwa. Jezu, szybciej, nie rób się. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj. O. A najczęściej robię takie coś. Tak, tak. Jakby najpierw tak. Tak, tak. Nie, <clears throat> źle zrobiłem. Najpierw tak. Obkręcamy rower. Znaczy albo hulajnogę. Tak, tak. Musi być do góry nogami. Tak, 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 tak. Czyli tak, tak, tak. Tym kręcimy i wracamy do normalnej pozy z hulajnogą czy rowerem tam. O, teraz mało poszło tych punkcików. O, to taki mini poradnik. <clears throat> To więc na tyle. To nie ma.